Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku na kanale Jonny ch- chciałbym zorganizować dla was giveawaya. Do wygrania będą dwie nagrody, ale zanim wyjaśnię, co jest do wygrania i zasady, chciałbym was przeprosić, że na kanale Jonny była ostatnio zerowa aktywność. Nagrałem dwa filmy i później w ogóle na tym kanale nic nie wrzucałem. Było to spowodowane tym, że pisałem maturę i się skupiłem tylko na głównym kanale i na streamowaniu na Twitchu. Yy, A teraz jeżeli chodzi o giveawaya, do wygrania będzie yy, nowiusieńki pad Astro C czterdzieści. Yy, Jego cena takiego nieużywanego to jest dziewięćset złotych, więc możecie naprawdę wygrać pokaźną nagrodę. A jeżeli ktoś ma bardzo słabe słuchawki, no to będą do wygrania takie oto białe słuchawki od J B L-a za kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc dwie osoby mogą wygrać. Ja od siebie mogę dorzucić dla trzeciej osoby PaySafeCarda za sto złotych, a więc trzy osoby mogą wygrać. Jeżeli chodzi o zasady, musicie subskrybować kanał Jonny, subskrybować mój kanał y, Yahoo na YouTubie, link będzie w opisie, i y, obserwować y, kanał Twitch Iwanczyk. Jeżeli y, y, macie te trzy kroki, y, musicie wysłać na mojego Discorda screena i trzy pierwsze osoby, które to zrobią, yy, wygrają. Pada Astro C czterdzieści, yy, białe słuchawki J B L-a albo PaySafeCarda o wartości sto złotych. Także zachęcam Was do brania udziału w giveawayu. No i co? Powodzenia!